Potrzebujemy jeszcze jedną osobę do radia. Jak widzieliście u Kajka, to Kajko razem ze mną będzie robił to radio. Będziemy razem mocno cisnąć tam, żeby obalić ten kurde głupi rząd. Wladimir ostatnio znowu jakieś rozboje robi. Pełno hajsu nam znowu nazbierał. Tamtego smerfa jakiegoś postawił, którego ostatnio widziałem. I postawił sobie, to jest wszystko za te diaksy, co kopaliśmy bez przerwy. Bez przerwy, jak widzieliście na tych live'ach, kopiemy te diaksy. Nie mamy w ogóle pieniędzy na nic, totalnie ludzie. Nic nam nie wychodzi. Mam nadzieję, że Kajko nic ciekawego nie robi, żebyśmy mu nie przeszkodzili w czymś ważnym. I on razem z nami pójdzie do radia i trzeba by tam umeblować to radio. Czekajcie, gdzie on mieszka, bo już zapomniałem. Chyba na dole. Boże, idę po tych schodach do góry. Dobra. Kajko! Kajk! Co cicho? Nie będę ci...
Cicho, enchantuję. No kurde, wyrzuciłem! No nie!
No co ty zrobiłeś?
Wyrzuciłem kilof, no. Gdzie on jest?
To zenchantuj go.
No właśnie mi gdzieś wyleciał. Oj, dobra, mam.
No to szukaj go.
Co jest? Co jest, niedźwiedź?
No zenchantuj go najpierw.
Słuchaj, dobra. Jedwabny dotyk, jest! Dobra, okej, działam.
Mamy Silk Toucha.
Mamy Silk Toucha, to czekaj, ja sobie go naprawię i lecimy. Gdzie chcesz? Co idziesz, gdzieś chcesz?
No chyba
Co, B, E?
wiesz po co biłem chyba.
A, dobra, już lecimy, okej. Zostawię tylko rzeczy.
To po co biłem?
No, rozkładać rzeczy, tak? W tym, w radio naszym, okej.
Tak, trzeba radio porozkładać rzeczy i trzeba, kurde... Widziałeś w ogóle, co Imperator sobie postawił? Jakiego papę Smurfa?
No tak, widziałem, no przecież kurde, masakra. To był hardcore.
Popatrz, to jest...
Ja po prostu walnę, <laughs> ja nie wierzę, po prostu.
Ej, te spodnie!
Ej, chodźmy to kiedyś ukradniemy, stary.
Ej, te spodnie mi się podobają. Ej, to jest dobry pomysł.
Chodźmy, walniemy to, stary.
Da! Ej, ale to może być... Dobra, nie, dobra.
Nie, najpierw zostawmy radio, ale potem to walniemy.
Nie. Najpierw zajmiemy się radiem, ale to jest dobry pomysł. Możemy mu to zaiwanić.
Słuchajcie, <laughs> jeżeli chcecie, żebyśmy to walnęli, to łapka w górę, dawajcie łapki w górę, jeżeli chcecie, żebyśmy to ukradli po prostu całe te spodnie na przykład jego narodowe.
Słuchajcie, ludzie. Ale stary, ej, co to będzie, jak mu te spodnie zabierzemy?
Nieważne, stary, ja już mu chcę dokopać, bo to już jest przegięcie, stary, co się dzieje, on, no nie wiem, niedługo pozamyka nas wszystkich, przecież tobie walnął kasę i oddał ci tą kasę?
Dobra, nie. No co ty?
Masakra. Nie wiem, no nic, ja już mam, no strasznie dużo, cały czas kopię, dobra.
Ej, ile ostatnio kopałeś w ogóle? To chodź, idziemy do tego radia.
Cały czas, kurde, kopię, już naprawdę live'ów było tyle, już mam dość kopania, no niby ubiłem te 90 tysięcy teraz mam, no nie?
Mhm.
Ale to jest, nawet mi na mieszkanie drugie nie stać, ja w tej klitce już nie mogę, no.
No.
To jest naprawdę, kurde, i nic nie możemy zrobić, cały czas to radio, cały czas, no mam nadzieję, że coś to radio pomoże, co zrobimy, no ale to jest już po prostu przegięcie.
Ja ciebie, no to jest... No...
Dobra, tutaj to, wiesz co, my...
Ale pogoda mroźna. Tutaj to będzie cięcie. Co, drabiny tu jest teraz?
No musiał, no stary, nie wejdziemy tam, wszystko jest pozamykane, bo oczywiście nie mógł nam zrobić, kurde, normalnego wejścia, tylko musieliśmy, no tak jak pytałem się go u mnie na odcinku właśnie, czy będziemy mieli wejście normalne, czy po drabinie, no i powiedział, że po drabinie, no.
No czy... Mhm. Ja.
Masakra.
No to...
Ja mam już dość tego kolesia, ja już chcę coś z nim zrobić po prostu.
Ja też, to jest...
Nie, boję się po prostu, że przez to, że coś będę samemu robił, coś działo, wiesz, naprzeciwko niemu, to zrobi jakąś komuś innemu krzywdę, bo on tak już działa, no.
No.
Zarąbiste mamy to miejsce, tylko oczywiście zobacz.
Boże, tylko musisz mi otworzyć, bo te drzwi w ogóle są strasznie...
Zobacz, co on zrobił. A, już. No wchodź.
O, jeszcze raz spróbuj, o, dzięki.
No, okej.
Wow, fajnie tu.
Masakra. No tak, zobacz, stary, co on zrobił.
Aha, no.
Kminisz? No, masakra, genialne po prostu.
Jaka wizja miasta, super.
Oczywiście na pałac, bo nic innego.
Ale, ej, ale te spodnie tak do mnie mówią.
No weź mnie.
Weź mnie, ściągnij mi te spodnie.
<laughs>
Wladimir powinien nam zostawić chyba jakieś głośniki.
Tak, tutaj są.
Czekaj, tak?
No są, dobra, mamy 48 głośników.
Są głośniki, jest do nadawania.
Musimy to porozstawiać teraz chyba, nie? Dobra.
Aha, po mieście porozstawiać. To czekaj, to najpierw potrzebujemy tutaj na pewno stolik jeden.
Tak. Rozstawmy to, jak będzie rano, to pójdziemy, porozstawiamy to.
O, w sumie to jest...
On sobie teraz pięknie śpi, a my kurde musimy tyrać oczywiście w noc.
A my musimy pracować. Ale zasłonki ładne zostawił.
No, przeciwsłoneczne. Przynajmniej przypadkiem, ale a patrz, nawet nie dał nam dłuższych, nie?
Tak.
<laughs> Masakra.
Jezus, bida.
Żebyśmy przypadkiem widzieli, kurde, ten, jego pałac, no nie? Byśmy sobie zakryli.
Tak, żebyśmy nie zakryli, no w sumie to jest dobre.
No nic, dobra.
Dobra, to chyba musimy się zająć budową. Kładę crafting table, stół rzemieślniczy.
No, dobra, weź rozłóż tutaj. To czekaj, ja zrobię te stoły.
No okej, stoli zrób.
<laughs> Okej.
Kurde, ale no, patrz, jak tutaj w ogóle ta kraina taka smutna się zrobiła. Wszyscy tylko kopią.
No, jest coraz gorzej, naprawdę. Ale naprawdę, ja boję się, że on coś odwali. No słuchaj, jak on chciał wydłubać oko Sidowi.
Właśnie, a czy... Ej, może naprawdę coś teraz się stanie dziwnego.
Masakra. Ja się boję, ja już mam dość robienia live'ów, mam dość po prostu tego wszystkiego.
Nie, ja...
Jeżeli on nie będzie obalony, to ja, nie wiem, no zrobię jakąś rewolucję, ale to skończy się źle, jestem pewien.
Zajmij się craftowaniem stołów.
Dobra, okej. Dobra, robimy. Okej, mam stoły. Słuchaj, tutaj rozstawiamy?
Gdzie? Tutaj?
No.
No, tutaj. O, jeden, drugi. To krzesło musimy jeszcze skraftować.
Dobra, niech tak stoją.
Czekaj, jak się kraftowało krzesło? Ja muszę sobie przypomnieć.
No, ja wiem w sumie.
Wiesz? Czekaj, bo ja jestem noga, bo ja nie przygotowałem się do craftowania.
Wiem.
Ty mówisz, że ładnie ubierzesz pokój.
Już wiem.
Nie?
Dobra, mam te krzesła. Trzeba porozstawiać.
Dobra, mhm.
Jest, o kurde, wschodzi dzień, to musimy w takim razie zaraz porozstawiać.
Zaraz pójdziemy rozstawić te głośniki.
Czekaj, muszę tu stać. O, dobra, porozstawiałem.
O, super. To czekaj, to musimy jeszcze postawić tutaj dźwignię do rozpoczynania audycji oraz...
No dobra, no wygląda okej. Zostaje nam tu chleba trochę.
O. Dobra, i tu będzie jakby rozpoczniemy transmisję. Dobra, to bierzemy te radia.
Hmm? O, książki nam zostawił, ty, <laughs> żeby... Pewnie wszystkie jego.
Nie tak, enchanty.
Jego autorstwo.
Pewnie. Ale popatrz, jak bidnie biblioteczka, popatrz.
Dobra, Mówię ci, że wszystkie jego.
Komunistyczne książeczki. Zdrowia, jestem pewny.
Dobra, masz to radio?
Mam radio wziąłem. Coś jeszcze potrzebujemy?
Dobra, jeszcze statywy pod radio. Dobra, ja zaraz zrobię i idziemy, tak, no nie? Już ten, rozstawiać, dobra.
Dobra, to skraftuj, to ja już schodzę na dół.
Okej.
No, dobra, niedźwiedź, mam już fotki, no.
Kajko?
<laughs> Tak, ja! Czemu zawsze mówisz Kajko, kurde.
Nie wiem, jakiś taki odruch. Dobra, o.
Tu są rozstawione, dobra, czekaj.
Patrz, tutaj rozstawili. To gdzie jeszcze rozstawiamy?
Pewnie on, a tak, no on na pewno. Tu, wiesz co, musimy tak, tutaj na rogu rozstawić, weź u góry tam postaw nad tym.
Okej. No, nie wiem, czy mi się uda, ale okej, dobra, jest jedno.
No, jeszcze jedno.
Drugie, czekaj, z podskokiem musi być, z przytupem.
Dasz radę? Poczekaj.
Super.
Okej, dobra.
Dobra. To jeszcze z drugiej strony trzeba takie walnąć, nie?
Czekaj, rozwalę tylko ten... Okej, co zrobiłem?
Dobra.
Musimy no jeszcze porozwieszać w mieście najbardziej. Tutaj już jest, to już jest za dużo ich.
Mhm.
Bo tu już widzisz, te już są, no.
Aha, to w sumie to oświetli, więc dobra. To jeszcze w mieście musimy koło naszych bloków.
Dobra, chodź, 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 chodź. Jezu, ale to są patrz, patrz jak oświetla chamsko ten jego zamek.
Ale no, ale naprawdę to jest coraz, coraz gorzej się robi, nie?
Ej. No. Ponure są te poranki tutaj zawsze.
Ale my sobie chyba naprawdę nie poradzimy z tym Władimirem, nie? Tylko widzowie.
Nie, stary, ja jestem pewien, że nasi widzowie nam z tym pomogą. To nie może być tak, że wiesz, no jesteśmy totalnie tutaj torturowani cały czas, no to nie jest za dobrze.
Tak? No cały czas musimy zbierać, Boże.
Ja już mam naprawdę dość tego wszystkiego.
Ja mam dość tego zbierania, kurczę. Ile można siedzieć w kopalni i zbierać diaksy, za które ci i tak zaraz kasę zabierze, no. No przesada, no.
No z tym hajsem to jest naprawdę, no już by dałby chociaż tam tyle, no nie, żebyśmy mogli sami zarabiać.
No. O, rozstawiaj, gdzie rozstawiamy? Tu może, o, tu, niskie, co?
O, wiesz co, tu, nie, nad tym zobacz, o. O, czekaj, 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 czekaj.
O, tu, o, że, o, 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 o.
O, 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 o,
Siam, nie? Raz i dwa, okej, dobra.
O, jeden, dobra. Okej, tu wystarczy, choć ten, wiesz, nie możemy, no nie możemy też, bo będziemy musieli puszczać troszeczkę muzyki Wladimira, więc wiesz, no nie możemy ich tak jakby tutaj <laughs> naszych ludzi zagłuszać.
Super. Do jeszcze z przodu, nie? No.
Dobra, jeszcze tam, dasz radę?
Dobra, okej. O, tutaj muszę.
Dostaniesz?
Dobra, nie, no to spokojnie, spokojnie, ja jestem wysoki chłop.
Dostaniesz, dobra. Okej, jeszcze tam, obok sklepu.
Dobra. Właśnie, koło sklepu, koło bram trzeba będzie na pewno jeszcze.
Ty, stary, mam pomysł.
No.
Ej, chodź właśnie gdzieś postawimy mu na przykład przy łóżku, wkradniemy się tam i postawimy gdzieś przy łóżku.
<gasps> Ej.
Dobra, dawaj, ciśniemy tak.
Dobra, ej, to będzie dobre.
Dobra, tylko najpierw postawmy tutaj, jeszcze by się przydało...
Dobra, to jeszcze... To może na lampie, a nie, na tym nie możemy.
Nie, nie można, tutaj, wiesz co, w sklepie ogólnie, tutaj musimy postawić, tutaj zobacz.
W środku. Okej.
Tu postaw nad tym, no.
O, bardzo fajnie. Dobra.
Dobra, jeden wystarczy w sklepie.
I jeszcze jeden starczy w sklepie. To jeszcze do bramy i zaraz pójdziemy do...
No. A tutaj jeszcze, tutaj to jest ważne.
Gdzie? O, właśnie, właśnie. Tutaj ludzie często przebiegają. Ciekawe jak na audycja.
Widzisz, postawiłem już tam, musisz te...
Postawię, okej, okej, okej.
Dasz radę?
Trzeba spokojnie, doskoczę. Okej, dobra.
Okej, jeden jest, drugi jest, super, dobra, lecimy, lecimy teraz.
Dobra. Musimy Żulowi dać radio.
A, dobra, no, okej.
To jest w sumie też racja.
Gdzie on jest? A tutaj, tutaj się, dobra, już wiem, chodź za mną.
Mhm.
Nie, nie wiem, gdzie jest starym. Żulu!
Żul... Ej, nie ma go. O jest, znalazłem coś. A to jest Żula?
Jest... Nie, to jest Moniki, chodź szybko, uciekamy, uciekamy, bo to jest...
Dobra, ej, dobra, nic nie widziałem.
Dobra, no.
Dobra, ej, Kajko, chyba go znalazłem.
Dobra, idę, idę, idę.
Dobra.
Okej.
Okej, jest tutaj jego Hawira.
Wiesz, że tędy nie powinniśmy wchodzić, jak u niego byłem, to się bardzo obraził, no ale dobra.
Dobra, no teraz nie widzi nic, ale będzie zadowolony, że jest radio.
Dobra, postaw tutaj w takim razie. Czekaj, tu tak oparłem i postaw na tym.
Okej, dobra, ale zasłaniasz mnie, dziękuję. Okej, dobra.
Okej, lecimy, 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 lecimy na górę.
Okej, dobra. A, tutaj jest wyjście, a to nie wiedziałem.
No właśnie nie wiem gdzie. A, przy moście, dobra, już wiemy.
A, dobra.
No.
To czekaj, co zostało nam jeszcze do rozłożenia?
No wiesz, to musimy podłożyć teraz tam.
Właśnie, dobra.
Dobra, lecimy.
Ludzie, no jak to nie pomoże, to ja naprawdę nie wiem, co możemy zrobić, żeby obalić Wladimira, nie?
To stary na pewno nie <laughs> pomoże, ja jestem pewien, że to będziemy mieli przez to przesrane, ale mam dość, to jakkolwiek mu dokopać.
Ej, ale...
Jeżeli my nie możemy obalić władzy, tylko widzowie, no to i tak musimy coś z tym zrobić, jakoś musimy to obalić.
No musimy zaryzykować, no.
Tylko stary, nie możemy tędy wejść, czekaj, no.
Ej, czekaj.
Chociaż w sumie czekaj, są otwarte bramy, chodź, chodź szybko.
Spokojnie, spokojnie, dawaj, dawaj. Jezus. Jak nas złapie, to... Czekaj, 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 czekaj.
Dobra, czekaj, musimy, wiesz, żeby miał jakoś skopane przy łóżku.
Dobra, czekaj, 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 czekaj. Gdzie on ma w ogóle łóżko?
Zaraz zobaczymy.
Czekaj, nie ma go, nie ma go, gdzieś jest. Nie ma go, dawaj.
Ja idę tutaj od tej strony.
Co tam jest w ogóle? Nie, wejdź bramą, nie ma go. On gdzieś wybył.
Okej, idę, idę, idę. Tutaj na pewno, nie możemy tutaj. On gdzieś tutaj jest, pewnie gdzieś sobie tutaj sobie nocuje. O, wiem! Tam, zobacz, zaraz ci pokażę.
O, tu jest, patrz, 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 tu się nigdy nie kapnie, patrz. O, patrz. O! Nie zauważy tego.
<laughs> Będziemy jechać, Wladimir, Wladimir, a to kurde się zdziwi, to jest w kiblu.
Czekaj, czekaj jeszcze.
Czekaj, w kiblu jeszcze gdzieś u góry.
W kiblu dawaj, no.
Czekaj, tutaj ja bym rozkopał. Mam to, mam.
Nie ma za bardzo jak.
Ja mam, zobacz, czekaj.
A, no to rozkop.
Jak to mu to postawić? Tu, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
To, patrz. O, to właśnie, o.
No.
O. <laughs> Dobra, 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 nie.
<laughs> Dobra, spierdzielam, stary, chodź.
Czekaj, czekaj, żeby nas nie złapał.
Już, już wystarczy, bo będzie przesrane.
Dobra, starczy, starczy.
No, dawaj. Dobra, nie, trzeba jeszcze tutaj wejść u góry.
Dobra, to jesteśmy już w radiu. Jeszcze u góry musimy te takie małe antenki, żeby jak najlepszy sygnał był.
O.
Dobra, wyjdź pierwszy.
Dobra, wychodzę.
No wyjdź.
Jeszcze, okej. Poczekaj, bo tu nie mam drabiny.
Jak to nie masz drabiny?
Dobra, poczekaj, zrobimy tak, zrobimy tak. Muszę tu wskoczyć. Okej, chodź ze mną, chodź ze mną.
Ja mam drabinę, spokojnie. Okej.
O, goddammit.
Okej, dobra, dobra, super. To teraz...
Okej, jestem.
Okej, dobra. Teraz tak, rozstawiamy, no.
O kurde, tu może na tych starych antenach tutaj postawmy.
Ja bym to naokoło postawił, bo to jest w sumie musi to być moc tego, nie?
Dobra, ja na antenach poustawiam.
Popatrz ile my odbiorników postawiliśmy w całym mieście. To musi być tyle gdzieś też tych anten.
Dobra, okej, mamy anteny. Ale hardcore jest, kurde, naprawdę.
Jest, dobra, dobra, mam nadzieję, że to się w ogóle uda.
Stary, ja się nie mogę doczekać, kiedy puścimy mu w nocy jakąś audycję.
Jak on się obudzi.
<laughs> Ale będzie hardcore.
Dobra, dobra, zobaczymy.
No dobra, jakoś musimy po prostu mu dokopać.
Czekaj.
No nie, po prostu koleś nam zabrał tyle po prostu energii, że ja nie wierzę.
Ja nie wiem, ja już mam dość po prostu.
Było tak wesoło, tak dobrze było na naszym serwerze poprzednim.
I wiesz, co jest najgorsze? Że my nie możemy nic zrobić.
No, tylko widzowie, tylko oni mogą coś zrobić.
Że tylko widzowie mogą coś zrobić. Dzięki.
Co?
<laughs> Spadłem na dół.
Spadłeś? <laughs> Kurde, dobra, chodź.
Dobra, dobra. Dobra, to, okej.
Dobra, to ci otworzę drzwi. Wbijaj.
Dobra.
Dobra, anteny są postawione, no to...
Anteny rozłożę. Wszystkie? Wszystkie, wszystkie na pewno?
No wszystkie, myślę, że już wystarczy.
Wszystko mamy ogarnięte.
No nic, no na moim odcinku w takim razie, nie wiem, zabierzemy mu te jego bambochy całe, no nie? Te gacie.
Tak, te spodnie, te gacie trzeba mu zabrać, zobaczymy.
Okej, ale nie, stary, musimy to jakoś tak ukraść, żeby tylko z przodu, wiesz, żeby on tylko z przodu jakby była cała ta postać stała, żeby on się tak szybko nie zgarnął.
Aha. Dobra, dobra, to u ciebie już wymyślimy. Jeszcze musimy zrobić test wszystkich głośników, to też u ciebie.
Mhm. Dobra, no dobra, dobra.
I zobaczymy, jak Wladimir się obudzi, kurde.
<laughs> No, to będzie hardcore.
Co to mu w ogóle da, nie? Dobra, dobra.
No nic, dobra, w takim razie okej, słuchajcie, no co, kończymy w takim razie ten odcinek, prawda?
No kończymy w takim razie odcinek, no. Nie mamy nic więcej do zrobienia, no.
Ej. No nic, musimy coś po prostu, to nie wiem, no najwyżej nas złapie do więzienia, no musimy coś po prostu, no nie, po prostu nie dam się tak łatwo jechać to po prostu w dupę.
Nie, no nie damy się chyba złapać, nie? Nie, no ja nie oddam już więcej kasy, no nigdy w życiu nie będę szedł znowu kopać po 4, 4, 8 godzin.
Znowu będziemy siedzieć w tym więzieniu, to w ogóle widać to więzienie, to straszne.
Widać, nie?
No nic.
Dobra, dobra, to żegnamy się, na razie. Bye.